No, dzisiaj to jest taki temat ciekawy. Ja lubię na przykład swojego, swojego ulubionego dla mnie sąsiada, ale, ale lubić czy nie lubić, no to jest wiadomo, tak? Sąsiad jest sąsiadem. Zawsze ja lubię z sąsiadami też rozmawiać. Sąsiedzi są bardzo fajni, niektórzy, no większość jest bardzo pozytywnie nastawiona. Jeden sąsiad tam zależy, jak, jaki ma humor. A wiadomo, sąsiad jest sąsiadem, nie? No, każdy sąsiad ma swój jakiś taki przypał, że tak powiem, ale no, vlog to jest dobra rzecz na wszystko, co dotyka sąsiadów, tak? I na wszystkie sprawy różne międzysąsiedzkie i tak dalej. Ja na przykład się bardzo cieszę z tego, że mogę sobie tam sprawy pozałatwiać. No, gdzieś tam po prostu powiedzieć sobie, co myślę w telewizji. No, takim drugim tematem to wiadomo, sąsiedzi są i tak dalej. Sąsiedzi są moimi ulubionymi sąsiadami, ale zależy to też od tego, od punktu widzenia, jak kto ma na temat danego sąsiada, tak? Na, na temat danej osoby. No, powiedzmy, ja lubię bardzo taką pewną młodą dziewczynę. No, dziewczyna jak dziewczyna. No jest to zarąbista sprawa, dlatego że ja lubię dziewczyny i tak dalej. No i jestem po prostu zadowolony, jestem mega zadowolony z tego, że sobie siedzę w domu. Ferie są, jest elegancko, wszystko zrobione. Yy, wiadomo, tutaj, no może, a zresztą co ja będę sąsiada pokazywał tam ulubionego. Sąsiad sobie za drzwiami mieszka i wiadomo, też taki fajny sąsiad, lepszy niż, niż ten, co koło szkoły mieszka i tak dalej. No, w tamtym, z tamtym sąsiadem, no to już wiadomo, że tam ruszyłem ten temat w poprzednim filmiku. Ale jest to bardzo fajny po prostu filmik, który daje kopa. No, który daje kopa emocjonalnego, tak? Filmik jak każdy jeden, tak? Dla mnie jest to najważniejsza sprawa. Niedługo też moja mama przyjdzie. Moja mama też jest bardzo wesołą osobą, chociaż czasami ona jest nerwowa, tak? Dlatego, że ona bardzo lubi spokój. Ona nie lubi takiego zbędnego hałasu i tak dalej.
Ja lubię taki spokój na przykład z sąsiadami. Nie lubię się kłócić z sąsiadami w ogóle. No, czasami bez kłótni też nie da rady żyć, bo zależy, jaki sąsiad jest, jakie nastawienie i tak dalej, nie? To zależy od tego. Ten vlog jest poświęcony ogólnie wszystkim innym spraw sprawom. Nie tylko temu sąsiadowi, no, który gdzieś tam w poprzednim vlogu został poświęcony w tym temacie. Ale to był inny vlog, inny filmik i tak dalej, tak?